Witam was w kolejnym odcinku z gry Bloodhound i jedziemy sobie dalej. Tą pasjonującą walkę. I nierówną, bo ich jest więcej niż mnie. Ba! Najgorsze jest to, że ja nie mam nic, a nic z pancerza. Ła! Spadać. Właśnie propos pancerza. Leży tu i czeka na mnie, a ja mówię, że nie mam pancerza. Masz. Leatherface. Ła! Masz. No nie mów. A jednak. Dobra. To gramy tak w takim razie. Ale ty twardy jesteś. Masz. Z tego pancerza mi, powiem wam szczerze, niewiele zostało. O, to metro jest zdecydowanie. Pory są... To jest sekret? Wow. Kurde, powiem wam, że mnie trafił. Nie, naprawdę, sekrety sobie mogli odpuścić akurat. Ła! Tu ściana jest. Mi postawili cholery jedne. Masz dziadygo. Masz. Jeszcze ktoś? A no pewnie. Tego ledera to... No właśnie. On zginął. Tak się składał długo. Dobra, idę po amunicję. Tu coś jest jeszcze. A, tak jak najbardziej. O, na pewno do shotguna się przyda amunicja. Coś tu nie. Odnawia się, widzę. Właśnie się przede mną dosłownie pojawiło. Tam coś jest. Idziemy. Dobra. Co to już koniec poziomu? Okej, to następny. Ciśniemy. Dobra, dużo ich. Dużo was, panowie. Byście się rozkładali, no właśnie. Kurde, aż nie wiadomo gdzie iść. Co to jest? Jakaś broń? Minigun. Wow. Może i faktycznie z tego miniguna, albo z tego. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby z miniguna tak pruć.
Jak tam wy? Ła! I słabo mi jakoś sieknął. No nie, pojawi tych przeciwników, masz. Do tego załatwimy w takim razie. Drugi pojawi? Nie, to już są inni przeciwnicy, na całe szczęście. Co tam? Leatherface znowu? Ła. Kolejni mumie tym razem. Mumie to tak mi się średnio podobają. Masz. Czym jeszcze trafiał? To było nawet git. Dobra. Masz. Odblokowało się, ok. Mogę się cofnąć po jakąś amunicję albo coś? Nie. Znaczy mogę, ale nic tu nie ma ciekawego. Okej. Okay. Dobra, może najpierw tą załatwimy. I tych skocznych i lotnych. A tamtych z piły się postaram posiekać. Pod warunkiem, że się nikt nie pojawi. Macie. Dobrze jest. Weźmy tą piłę może, co? Ła, sieczka. Panie, lepiej się stąd cofnę. Bo nie wiem, co się dzieje. Ja wolę mieć jednak nad tym kontrol. A to jest ta, kurde, masz. Pyk, pyk. Pancerz jakiś, coś, nie? Nic tak. Masz. Z tego może się trochę postrzelam. Ła. Ilu tu tych przeciwników? Matko Boska. Co tu się dzieje? Jest pancerz. O nie, zwalni mi to mumia cholerna. Ba. Masz. No kurde, już naprawdę. Bez przesady. Zbieram co się da. Jeszcze z zaległych tych, a może tą kanister zbiorę. Nie, mam full. Okej. Pancerz średnio najeża, jak to zwykle bywa. Tam są jakieś pancerze, za to widzę. Dobra.
Będzie jakiś atak? Czy nie będzie ataku? Co tu w ogóle jest? Jakieś wyspy tam, czaszka. No, srogo. O, co jest? Możby małe gnojki. Upierdliwce wy. No naprawdę. Strasznie upierdliwi przeciwnicy. Sejwik? Może jakiś? Bo ja tak w ogóle nie sejwuję. Co to jest? To jest chyba główny boss już. Aha, to idealnie sejwowałem, można powiedzieć. Dobra. Co jest? On jest nieśmiertelny, czy co? Nie no, śmiertelny. Jakoś tam dostaje strzały. Gdzie ona jest? A tam. Masz. Ej, ale podobnie jak z tamtym przeciwnikiem strasznie wolno jej HP schodzi. Może... Gdzie ona jest? Aha, tu. Ej, no może z tego lepiej no i strzelać. Ła! Idę po pancerz. Dziękuję. Do widzenia. O, ale trafiłem nią idealnie. Tym nieboszczykiem. Może to tak średnio na nią działa, zauważyłem. Może jakiś... No właśnie. Może jakiś wyrzutnia rakiet, która tak trochę lepiej działa. No właśnie. Ba. A co to ona robi? Wiecie co? Ja się wolę tego nie zbliżać. Tak profilaktycznie. Masz. Ona dostaje w ogóle? Nie wiem. Teraz chyba dostaje. Tylko że tej kuszy to ja tak mogę. Może lepiej z tego. Jakiś przeciwnik tu jest? A ci są. Dobra, amunicję trochę pozbierajmy. I jakiś pancerz, jak jest. Coś tam dostaje, ale... Nie, dostaje. Coś do mnie strzela. Biorę to. To jest jakaś apteczka. Shotgun. Shotgun ammo. Mhm. No, to będzie długa walka, coś mi się wydaje.
Wiecie co? Ja wolę się do niej jednak nie zbliżać tak bardzo. Może tak trochę. Może jakiś pancerz się pojawi. O, jest pancerz. Masz. Dobra. Wszystko ginie. Ja w to wolę nie wchodzić. Ej, co jest? Ona mi zdrowie zabiera, halo. Wow. Nie wiem dlaczego. Gdzie ona jest? Wezmę sobie wyrzutnię. Mówisz, że jestem żałosny? Co ja ci mogę powiedzieć? A, bo ona tam jest. Wspaniale. Masz. Biorę pancerze. Się ode mnie odsuń, babo. Niemiło. Chyba lepiej łazić dookoła, nie wiem, bo ona mi chyba zabiera zdrowie. Takie wrażenie dziwne. Tak. Coś tu się dzieje. Ewidentnie. Gdzie on jest? Nie, z tego to ja ci mogę. O, lepiej z tego. Przecież to też jest takie średnie. To już chyba lepiej ze zwykłego właśnie pistoletu maszynowego. Teraz może z tego. Bo kurde, te klawiszologia mi tak średnio pasi tutaj. Masz. No, coś tam dostaje. Nawet nieźle dostaje. Dobra, wycofała się. Okej. Wow. Cóż to było? Będziesz mnie atakować? O nie. Dużo ich przywołuje. Teraz się jej zebrało. No nie jest tak źle. Kurde, myślałem, że ją zadźgam. Może z tego? Trochę? Coś tam mnie trafia jakimś gównem. Dobra, gdzieś uciekła. Widzę jakiś pancerz? Nie ma. Tu coś jest trochę. Gdzie ona jest? Tu jest. Okej. Masz. No już tam nie fikaj.
Obie z głowy. Ona chyba teraz nie dostaje, mam takie wrażenie. Ja tu muszę chyba tylko biegać i uciekać przed tymi, nie wiem czym w sumie, jakimś atakiem dziwnym. O, teraz jest. Mamy coś do tego? Coś tam mam. To jest słabe, widzę. Teraz. No, trochę ją tam koszę. Ale amunicja jest potrzebna. Właśnie. Idealnie mi się spowiadasz. Ła! Uciekła. Dedyga. Uciekła, dobra. Masz. Pancerz. Proszę. Dobra. Ła! Co jest? Za dużo ich. Panie. Tragedii nie ma. Myślałem, że będzie trudniejszy ten ostatni boss. Chociaż jeszcze nie mówię hop, bo jeszcze nie ugrałem. Dobra, schowała się, biorę amunicję. Masz. No jak ja nie trafiam? Halo. Idę po pancerze. Tam jest jakiś. Nie zbliżam się do tego, nie wiem co to robi, nie chcę wiedzieć. Może tak z rakietnicy trochę postrzelam, mam sporo pocisków. Tego nie używam. No. A ta rakietnica też widzę robi robotę. Gdzie ona? Aha, tam. Wow. Nie wiem, czy to jest ostatni boss? Chyba ostatni. Bo raczej ta gra nie jest zbyt długa, a w sumie już trochę gram. Masz. Wtedy go. O nie. Te się pojawiły. Masz.
Dobra. No, tak mówiłem. Końcówka, patrzcie. Już prawie zgon. Wtedy. Może tak nie szalejemy, co? Na spokojnie i damy radę. Gdzie ona jest? Nie ma jej, znikła. Tu jest. Aha. Nie mogę zastrzelić. Może się lepiej odsunę. Co jest? O, pff. Na kawałeczki się rozleciało, ale smutek. A pozbieram jeszcze amunicję awaryjnie, bo nie wiem, czy to koniec, ale lepiej być przygotowanym na wszystko. Komplet, idziemy. Aha, to jest koniec. No, czyli dobrze myślałem. No to krótka gierka, ale... Dedykacja. Dla mojego taty dzięki za... Co? Muszę też na Aha. Rafał Krzemiński, no właśnie. No. Powiem tak. Gierka fajna, fajnie się gra. Vibe Painkillera i jednocześnie Serious Sama z niej bije. Z racji tych sekretów, czy tam jak się zbiera jakieś tam, powiedzmy, rzeczy, że przeciwnicy na plecach wyskakują, to jest bardzo częsty motyw Serious Sama. Tak swoją drogą ciekawostka, Serious Sama trójkę już kiedyś też nagrywałem, ale seria się nigdy nie pojawiła z racji tego, że ta gra mnie strasznie zirytowała w pewnym momencie i mówię, o nie. Mówię, nie, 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 nie zagrałbym. Był taki etap po którymś bossie, nie pamiętam, chyba na takim statku kosmicznym wielkim się walczyło, w trójce mówię oczywiście, Serious Samie. I lądowaliśmy w jakiejś pustyni tylko z pistoletami. I tam takie wiedźmy się pojawiały i one, pamiętam, że podnosiły naszego bohatera w pewnym momencie i nie mogliśmy nim nic robić. I Taka sytuacja była w pewnym momencie, że te wiedźmy nas podnosiły, zrzucały nas na masę wrogów, którzy nas atakowali, a mieliśmy do obrony tak naprawdę tylko pistolet tam i jakiś chyba shotgun ten pierwszy, najgorszy. Strasznie mnie wtedy ta gra poirytowała. I wywaliłem całą serię, pamiętam, do kosza. Kiedyś muszę do niej w ogóle przysiąść i nagrać sobie sama, bo jedynka i dwójka dość dobrze się przyjęły na moim kanale, a Painkiller to już w ogóle. No Painkillera może też kiedyś Hell and Damnation nagram. No ale nie wiem, szczerze mówiąc, jak ten Hell and Damnation, bo on dość kiepsko działa, z tego co wiem, i dość kiepską optymalizację ma i tam w ogóle poziomy są pomieszane. Ja go mam co prawda ze wszystkimi DLC-kami. No ale wracając do gierki, fajna, krótka co prawda, ale okej, mi to akurat nie przeszkadza, bo to taka fajna sieczka na powiedzmy jeden wieczór, żeby sobie pograć i spokojnie ją przejść, da radę. Czym polecił? Myślę, że tak. Mi się grało super, chętnie bym zagrał nawet dłużej w tą grę. Jeżeli gra nie nudzi do końca, to znaczy, że jest dobrze, albo jest krótka, ale w tym przypadku akurat powiem szczerze, mam pewien niedosyt i chętnie bym zagrał. Jeszcze powiedzmy tak z 2-3 godzinki, jak była dłuższa, to myślę, że bym się nie obraził tą grę. Podsumowując, mi się podobało, nie wiem jak wam się będzie ta gra podobała. Trzymajcie się i do jakiejś następnej serii. Na razie. Jeszcze tylko zamknę to, może jakiś ten będzie? Nie, nie będzie. Myślę, że będzie jakiś filmik albo coś, ale nie. Trzymajcie się. Hej.